Hej siemanko, z tej strony Pies Donat. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę, w której prowadzimy swoje własne schronisko, czy coś takiego. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, to oczywiście zostawcie lajka i suba, a ja do Was wrócę, gdy gra mi się tylko załaduje. Dobra, gra mi się już odpaliła, także klikamy nową grę. I kogo ratujemy dzisiaj? Może psa. Ja jestem bardziej tym psy niż koty, chociaż kocham wszystkie zwierzęta, oprócz pająków. Nienawidzę pająków. Ale wy możecie oczywiście w komentarzu napisać, czy jesteście team psy czy koty. No ja jestem wszystkie, oprócz pająków. Także okej, także mamy tutaj, musimy tylko jak stąd jakoś wyjść. Nie wiem, jak stąd wyjść. O, dobra, możemy tutaj. I mamy tutaj taką grafikę. Spoko. Musimy iść tam, gdzie jest strzałka, aby coś tam. Otwieramy E. Tutaj jakoś są kotki, pieski. Właśnie tak będą zadowolone wszystkie nasze zwierzęta. Także okej. Klikamy sobie tutaj chyba. Okej. Tu możemy oglądać inne rzeczy. Okej. Mamy wejść. Gdzie mamy wejść? Gdzie mamy wejść? Użyj, aby użyj komputera. Okej. O, tutaj. Emma. Jest taki uroczy. Emma nie wygląda na bezpańskiego. Dobra, weźmy go. Możemy mu zmienić ten. W ogóle możemy zrobić tak, że napiszecie mi w komentarzu, jak ma się nazywać dany zwierzak. Nazwiemy go, tak jak moja świnka, Pulpet. Przez dwa p. Oczywiście. Więc czy Pulpet, kochanie, czy ty już przyjechałeś? W ogóle ta grafika tutaj jest fajna, tylko żeby się nie obić o wszystkie te... O, jak możemy się stąd wyjąć? O, trochę mi lagnęła gra. Świetnie. Halo? Czy odlaguje się? O, dobra, trzymam. Zwierzak powinien mieć... Okej, dobra, miejsce musimy znaleźć. Jaki śliczny jesteś! Mam pieska. Czy tu jest gdzieś tam wejście? O, tutaj mamy wejście, dobra. Dobra, mamy wybieg i mamy z tego co widzę dwie klatki. Włóżmy go na razie do tego. Oko, oho, dobra, boksy dla zwierząt. Jak cię, kochanie, mogę... O, dobra, super. Tylko każdy żywe stworzenie, kot, pies musi jeść i pić. Użyj komputera, aby kupić dla nich wodę i jedzenie. No właśnie, jak kupić dla niego wodę i jedzenie. Także Zamknijmy, żebyś nie uciekł. Chociaż wyglądasz na takiego, który nie chciałby nigdzie uciekać, bo jesteś strasznie piękny. Więc chodźmy kupić tobie jakąś wodę, na przykład karmę, coś takiego, zabawkę może jakąś nawet się uda. Gdzie tu mamy sklep? Proszę bardzo. Niedroga karma dla zwierząt. Mamy 1000 zł, to chyba możemy sobie pozwolić na droższą, chociaż gra mi na razie chyba nie pozwala. Koszyk i suma, ok. A, złóż zamówienie, tutaj musimy kliknąć, dobra. Złóżmy zamówienie. Czy my możemy coś jeszcze kupić? Aha, każą nam już iść do naszego wspaniałego pieseła. Tylko poczekaj na drona? Drona? A gdzie ten dron? O, o! Dzięki, mordo. Okej, zbierz wszystko. Okej. O, mamy ekwipunek normalnie. Spoko. Mi się wydaje, że ta gra będzie zarąbista, ale proszę bardzo. Woda. I jedzonko. I czy ja gdzieś mogę sprawdzić, czy ty... Okej, potrzebne zwierzaku musisz... O, dobra. Zamkniemy. A tylko ja muszę jeszcze wyjść. O, dobra. Czy tutaj gdzieś... O, tutaj jest napisane. O, potrzebujesz mega zjeść, ale widać, że za chwilę będziesz jadł, bo teraz pijesz. Jesteś dość szczęśliwy. No spoko. Niech zwierzak w spokoju skończy jeść swój posiłek. Czy możemy na przykład podnieść to? Podnieść. O, dziękuję. Jeszcze, o, dobra. I gdzieś go wywalić? Jest tu gdzieś na przykład jakiś kosz? Coś? Tutaj możemy, o tutaj. Tutaj chyba są śmietniki, tu możemy go wywalić. Halo? Możemy? Wyrzuć? Dobra, połóżmy to na razie po prostu tutaj. Z tego co widziałam, mamy chyba dwa boksy, także możemy... O, piłeczka! Ty, możemy się z nim pobawić chyba. Chodź, mordo. Idę. Dobra, ty już zjadłeś. Napełnimy ci miskę, żeby potem nie było, że ja gdzieś sobie poszłam, a ty zostaniesz głodny. Dolejmy ci jeszcze wodę na bogato, słuchaj. Czy ja się mogę podnieść? O, mogę się pogłaskać. Cześć, śliczny. Tak ogonkiem merdasz. Jesteś śliczny. Czy ja się mogę O, dobra, mogę cię podnieść. Proszę bardzo. I czy ty chcesz piłeczkę?
Patrz, to jest coś takiego. O właśnie, zabawa ze zwierzęciem. Widzisz tą piłkę? Patrz. Pił. Leć, pulpet! O, mogę się kucać w ogóle. Pulpet, lecisz. No. Pulpet, chodź, jeszcze raz ci rzucę. Piu. O, gratulacje, twój pies jest gotowy do adopcji. A, dobra, spoko. Pulpet, zostaniesz adoptowany niedługo. Fajnie, nie? Chodź, mordzia. Czy ja coś mam? Odłóżmy cię tutaj. Użyj komputera do zakupu aparatu. Potrzebujesz użyć... Dobra. Czyli w sklepie musimy kupić aparat. Poczekaj na drona. Aha, bo musi nam dojechać ten aparat. Okej. Także jedzenie, medycyna, higiena, zabawki, pozostałości. Aparat 90 aż, ale dobra. Wszystko dla pulpeta. Bo on chyba nie jest dla jednego zwierzęcia. To by było trochę dziwne. Także idźmy sobie tutaj i... Czy pan dron wspaniały przyjedzie? Niedługo? Bo ja muszę pulpeta. O, jedzie, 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 jedzie. O, mogę go nawet tutaj otworzyć. Weźmy wszystko. Pulpecie, zapozuj pięknie, bo ja ci muszę zrobić piękne zdjęcia. Nie, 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 nie. Nie, podnieś to. Okej, dobra. A drugim przyciskiem, no oczywiście. Halo? Jak ci zrobić to zdjęcie? O, dobra, mam zdjęcie. Jak z tego teraz wyjść? Halo? Jak z tego wyjść? Jak z tego wyjść? Help me. Q? Jak z tego wyjść? Zrób zdjęcie. O, dobra, wyszłam. Oh my god, wyszłam. A to było stresujące. Nie musimy chyba cię zamykać. Także i tak mamy tam milion krat tutaj chyba, więc spokojnie. Zrób zdjęcie, dobra. Okej, mamy tutaj chyba do skanera to. 4. Czy tutaj? O, piękne. Zeskanowało się zdjęcie. Możemy w sumie... O, piękne zdjęcie pulpeta. Przepiękne, tylko ja mogę sobie... O, dziękuję. Wystarczy nam chyba... Tak, piękne. Piękne, naprawdę piękne. O! Wystarczy nam chyba jedno zdjęcie, nie potrzebujemy aż tyle. Czy to już się... Okej, to już się chyba zrobiło. Tylko jak to teraz możemy zrobić? Okej, ale czy ja mogę... Pulpet? Więcej informacji? Wróć. O, czekaj, tu było coś chyba. Znajdź nowy dom, okej. Załóż zdjęcie. Piękne, wybierz. Smutna historia, pulpet został porzucony. Lipa. A no wróć. Okej. I czy ktoś się z... O, o!
Oznacz jako coś tam, odpowiedz. Szanowni Państwo.